Panna pszeniczna. Panna pszeniczna żyła w zbożach. Włosy zielone, dzika trawa. Oczy chabrowe, usta maki, nosek zdarty, zadarty kłos jęczmienia. Sukieneczka zwie, zlewny wolatawiec, buciki tkane z pajęczyny, kapelusz w dzwoneczkach konwalii, twarz rumiana cała w skowronkach. Biały wiersz ziarnami opisała w nieskończonym błękicie nieba. W słońcu chleb pszenny wypiekała, wiatr koił zapach na kromki. Nuciła o czystej miłości, dojrzałe nasiona zbierała, palcami złoty łan czesała, kosiarz żniwo w snopki postawił. Ślady chłodu przyszły po, po nocy, mróz przykleił serduszko ziemi, śniegi spadły, zmieniły pola, białością przykryły obficie. <clears throat> Czas zapalił nowe pochodnie. Maszerują dni kalendarzem. Ptaka wysłała szukać wiosny, czeka i tęskni panna pszeniczna. Autor syn, syn, czytała mama.